No i jeszcze taki listopadowy wypadzik na gąskę niekształtną. Opowiem wam, jeszcze w lesie ludzi widzę. Zerknę na swoje takie pewne miejsca. O, jak tutaj będą, to znaczy, że się jeszcze pozbiera. Siwków. No i jeszcze siwencjusz jest. I są grzybki, których wyglądałem. Spójrzcie. To jest gąsówka fioletowawa. Przemrożona. Kolorki takie ma słabe, ale robaczywa. Robaczywka. Ale w takim czarcim kręgu rośnie i czasami to dosłownie kolor ma taki fioletowy. Ale tutaj słabe warunki i robaczywki. Miejsce gąsek niekształtnych. Jedno z wielu. O, jest. Jest ładny egzemplarz. Piękny. Tylko bardzo trudno teraz namierzyć. I już o wiele mniej. No, tu dziadziuś. O, ale proszę. Piękne, późno listopadowe gąski niekształtne. Zdrowiutkie. Tu jakiś staruszek. Jeszcze nie jest tak zimno i jeszcze młodzież wyskakuje.
No i kilkanaście sztuk już ładnych znalazłem. Spójrzcie. I pomimo tego, że na dworze nie jest za ciepło, to siweczki w takich miejscach jeszcze, zobaczcie, one próbują jeszcze wyskakiwać. No takie maluchy. Tutaj ktoś był 2 dni temu, ale popatrzcie, to nie jest stary grzybek. One kondycyjnie w tych listkach nie są takie, wiecie, byki, ale świeża duszoneczka jak najbardziej będzie. Na jajeczku albo taki sosik do mięska. Ale tu jest jeszcze... Co to, kurzątko? Nie. Tutaj już ktoś był. Ale ogólnie jeszcze w takich właśnie laskach grzybek będzie, bo jest w miarę ciepło. Nawet jak w mieście będzie minus 10, to z doświadczenia wiem, słuchajcie, że w lesie będzie przy zerze. Bo się ściółkę odkryje i normalnie będzie miękka ziemia, a w mieście będzie zmrożone. I to jest kolejna taka, że tak powiem, dobra rada. Sami to zaobserwujecie, że jak ptaki z miasta zaczynają wyfruwać, bo to można zaobserwować, to znaczy, że jakiś mrozik idzie. Ptaszki wiedzą i dają dylona do lasu, proste, nie? No i tuż na skraju lasu, jak zmieniam jeden na drugi, jest, ale taki marny. Niby młody, ale ślimaki go tu rąbnęły. No to druga bida, czy nie bida? Tu nie. O, panowie. No to już takie... I bym poszedł już.
Tak to jest. Z gąską niekształtną w takich listkach. No. Kamuflaż piątka. Tu jest jeszcze takie jedno miejsce. Za kawałek mam drugie. Jak tu nie ma, to nie ma. Tu nie ma. Dobra, jeszcze drugie. I jak nie ma, to nie ma. O, było. Tu było. O, kurwa. Tu były. Jakaś sztuka jest. A jak jest jedna, to może być i druga. Tu coś było, ale już nie jest. I tutaj możliwe, że będą jeszcze. Ale spójrzcie, no nie jest zły, twardy. <laughs> I to idzie z nami, bo szału nie ma. Będzie na coś tam, ale szału nie ma. Tu to nawet dziki widzę nie ryją, więc coś jest. Ale też taki, patrzcie, ładny, twardy. Tylko go szarpło. Ale twarda noga. Jest okej. Ale szału nie ma. Ani widu. I zaczyna pokrapywać. Oksy.